Cześć, siemano widzowie, z tej strony Farmingowy Rolnik. Witam was bardzo serdecznie na kolejnym filmie z serii Rozwojowe Gospodarstwo. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonkiem. To będzie rozwijało mój kanał oraz będziecie widzieli, kiedy wlatują nowe filmy. Yy, tak widzowie. Yy, już widzieliście w ostatnim odcinku, że rozwaliła nam się trzydziestka. Schowałem ją już tutaj do garażu. Coś tam wczoraj próbowałem ją naprawić, ale no niestety dalej nie odpala. O, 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 ajajaj. Widzicie, tak ona czasami dłużej, ale i tak nie odpala, więc po prostu później sobie z nią tutaj spróbujemy. Yy, ale dzisiaj musimy sobie yy, zgrabić to wszystko, więc wsiądźmy do naszej sześćdziesiątki. Odpalmy ją pięknie. Dobra. Yy, na szczęście sześćdziesiątka nam odpala, więc o tyle dobrze. Jeszcze za bardzo nie wiem, co tam mogło się stać w tej naszej yy, trzydziestce. Więc sobie potem pogrzebiemy. Teraz tylko trzeba uważać, żeby... O dobra, na szczęście... Oj. Tam nie walnęliśmy, ale tu prawie walnęliśmy, więc no. Zahaczyłem? Nie. Tam widzowie, co zostało trochę tego tam, to ja zrobiłem widłami to tam, bo tam nie opłacało się podczepiać tej yy, sześćdziesiątki już po prostu. Wziąłem widły i zrobiłem to widłami. Mogłem nawet rękami to też tam zrobić, ale już po prostu mi się nie chciało też rękami tam za bardzo grzebać. A dobra, dzisiaj nie o naszej yy, trzydziestce, tylko no musimy robić tutaj zgrabianie nasze. Pracować dzisiaj raczej nie będziemy, ponieważ czasu nie będzie. Trochę nam zajmie pewnie to. To samo zgrabianie nam pewnie zajmie dużo czasu, więc to nie będziemy pracowali. Prasowanie w następnym odcinku sobie zrobimy. Też będzie dobrze. Cofać to na te ule trzeba uważać.
Poprzeczniaka sobie tu zrobimy pięknie. Większy bieg jeszcze, o. Pięknie idzie tutaj nam robota. Yy, może tak trochę koguta załączymy. Ale dymi widzowie nawet. Kurde. No suche siano nie padało, to się nie ma co dziwić, że tutaj nam dymi. Znaczy kurzy się bardziej, nie dymi. Trochę źle słowa ująłem, ale jest dobrze. W sumie tego koguta możemy wyłączyć, tylko będzie nam przeszkadzał. Potrzebny to nam tutaj nie jest. Oj kurde, te hamulce w tej yy, sześćdziesiątce nie są najlepsze. Ale jeszcze dają radę, więc w następnym sezonie, a w sumie na zimę będzie trzeba je wymienić. A jeszcze mamy czas. Na razie trzeba na wymienić coś w tej naszej trzydziestce, bo potrzebny to jest bardzo ciągnik, bo mamy tura u niej założone. Więc to jest bardzo potrzebny ciągnik też na naszej. No moglibyśmy kupić może niby nowy ciągnik. Ale no pieniędzy nie mamy za bardzo, a kredytów brać nie chcę też. Bo wtedy to zadłużenie i tak dalej. No choć może kiedyś się pokuszę. Yy, no jak to tam się mówiło? Pokuszę coś takiego o te kredyty. Ale na razie nie chciałbym się w to pchać. Na razie te maszyny, co mamy, to nam wystarczają. Więc jest dobrze. Chodźcie, trzeba uważać. No i widzicie, te hamulce, no to tak działają, bo działają, ale no jeszcze w nic nigdy nie walnąłem, ani w nikogo, więc też najgorzej nie jest. Większe biegi trzeba włączyć. Włączyć, no wrzucić. To dzisiaj źle słowa ujmuję. Chociaż w sumie, tak teraz jak powiedziałem, yy, może byśmy jednak sprasowali to. Długo to nam jednak nie zajmie.
Nie zajmie. A w ogóle możecie też widzowie napisać w komentarzu, jak wam się spodobał yy, pierwszy odcinek z nowej serii. Był on w sobotę. Jeśli ktoś nie widział, bardzo serdecznie zapraszam na niego. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. Yy, no i co? Tam widzowie nie było jakby co yy, silosów na tym gospodarstwie. Musiałem je niestety dodać. I dopiero też zdarzyłem się po odcinku, że nie ma tych silosów, nie mam gdzie wysypać. Bo jaką pracę tam robiliśmy, to widzieliście sami. Były żniwa. No i miałem to wysypać już i no. Dopiero potem się zjarzyłem, że no nie mam gdzie tego wysypać. No i po prostu to kupiłem sobie. Te silosy tam, mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego, tego za złe. Po prostu zapomniałem to wszystko dokupić tam. Bo chciałem to jak najszybciej dla was nagrać też, więc no. Też się te... Wjeżdżam tą sześćdziesiątką tak w te krzaki, kurde. Nie najlepiej, ale no. No to też trochę pordzewiały ten ciągnik jest, więc... No, ale szanować coś tam trzeba. Jak możecie też zauważyć, włączyłem tutaj koguta. W sumie fajnie to wygląda, jak coś się świeci. No niby niepotrzebny, bo tutaj obok domu robię, ale... Zawsze fajnie to wygląda tutaj. No i co? No zaraz będę miał zgrabione, to zrobimy sobie to. No jest ósma minuta odcinka, to na spokojnie sobie yy, sprasujemy sobie jeszcze. Więc no. Myślałem, że nam to prasowanie dłużej pójdzie, ale jednak nie. Wyłączę tego koguta, nie ma co też. Krowy tam może się straszą. O, i te hamulce niestety. O, piesek sobie tutaj z nami. O, położył się. Piesek taki trochę słaby, ale żyje, żyje. Miejmy nadzieję, że jak najdłużej tutaj nam pożyje na tej serii.
Poprawię to sobie, bo tutaj kurde tak to zgrabiłem. No nie najlepiej to zgrabiłem. Więc sobie to pięknie poprawimy. Okej, widzowie, już jestem. Krótkie cięcie musiałem zrobić. Ale tutaj teraz sobie poprawiamy. I będzie dobrze. Możecie także widzowie napisać, jaka pogoda u was w komentarzu. To wam, no, przypnę wam serduszko. U mnie teraz ma być ładna pogoda. No w sumie jest teraz ładna pogoda i ma być teraz coraz ładniejsza. Pokazuje mi tak, ale wiecie. Pokazywać to jedno, a jak będzie to drugie, nie? Dobra, hamujemy. No i co, nawet szybko nam to poszło. Dziewiąta minuta odcinka. Więc pięknie nam tu poszło wszystko. Myślałem, że będziemy to o wiele dłużej robili. No a jednak nie. A widzowie, tego nie będziemy się prasowali. My to widzowie jednak sobie bierzemy ten. Eee, przyczepa samozbierającą bierzemy. Przyczepę samozbierającą, przepraszam, źle powiedziałem. I no będziemy ten. Na silos to brali od kiszonki. Żeby trochę się sfermentowało. Dobra. Odczepmy. Mam nadzieję, że tego trochę będzie tu z tego. Widzowie, to jest ogólnie yy, daily teraz, więc nie wiem, do kiedy to daily potrwa. Mam nadzieję, że jak najdłużej mi się uda to daily dla was mieć. Teraz koguta sobie włączymy, bo oporowa akcja. <laughs> No włącz, wyłącz, w sumie po prostu tam ma się świecić. Kurde, ale z tamtej strony zacznę ten. Chyba będzie jak najlepiej.
Muszę rozłożyć, łączyć, opuścić. Tutaj to wziąć. Teraz podnieść. Sąsiadowi trochę na pole, ale dobra. On też ma łąkę, więc no. Obrażony nie będzie. Trochę mu tam pojeździło się. Trochę tak sobie pojeździmy teraz. Ze środeczka. Też tutaj te gałęzie będę musiał kiedyś poobcinać, bo no ciężko, ciężko trochę tak, jak są te gałęzie. To sobie tak zrobimy, żeby ładnie było. Tak dookoła będę jeździł w sumie. A jak najlepiej to będzie. Znaczy to będzie najlepiej chyba wtedy. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy za dużą prędkością trochę nie jeżdżę. Na trzecim biegu będzie najlepiej chyba, mi się wydaje. Yy... Oj, teraz w te krzaki znowu. O, nieszczęś-, na szczęście nie jakoś daleko w te krzaki muszę wjeżdżać. Puszczone? Kurde, nie widzę. Teraz opuszczone, dobra. I znowu dookoła. Tam to sobie poprawimy, bo widzę, że źle to trochę zrobiłem. A nam jest jak najwięcej potrzebne tej kiszonki. Więc bierzemy wszystko, co idzie tylko. Dobra, teraz ze środeczka sobie trochę pojeździmy. Bo tam jak y, zgrabialiśmy, to jeździłem z lotu ptaka, jakby to teraz sobie pojeździmy tak. I w sumie jedna cała przyczepa będzie, nawet nie. Więc w sumie nie dało nam to dużo tego. Ale no zawsze coś jest, tamta łąka zostanie. Więc przykrywać tego nie będę. Bo potem odkrywać i dorzucać tak niezbyt. Nawet chyba nie wolno. Bo wtedy ona się nam do końca nie sfermentuje. Albo tamta się sfermentuje, a tamta jakby nie będzie sfermentowana. Ojojoj. Ten rozrzutnik nam tu przeszkadza. Gdyby trzydziestka była, to byśmy ją nią odsunęli to, ale no. Dobra, jednak w tamtą stronę sobie pojedziemy.
To też sobie wzięliśmy, bo... A pojedziemy teraz tam. Nie wiem, za duży bieg wrzuciłem. Tak, jak pojedziemy dziesięć na godzinę, to będzie idealnie. Więc no. No ten odcinek będzie w sumie krótki. Gdybyśmy prasowali, to by były, byłby dłuższy. Ale takie krótsze odcinki też nie będzie źle, jak będą. Yy, no i co ja mogę wam powiedzieć? Wysypiemy to sobie. Czemu mi tego nie zebrało, powiedzcie mi. Mhm, bo ja chyba wiem, dlaczego mi tego nie zebrało. Po pierwsze wyłączyłem to, nawet nie wiem dlaczego. I... No ja. Jak to nam się to wyłączyło, przepraszam bardzo. Jak, jakim cudem? Tego niestety nie wiem, jakim cudem to się wyłączyło. No ja chyba nic nie przyciskałem, tak mi się wydaje. I dalej tego nie zbiera, dlaczego? Przepraszam bardzo, co to ma być? Aha, bo dopiero teraz opuściłem, dobra. Przecież przed chwilą opuszczałem. Dlaczego? No teraz zbiera, widzowie, jest dobrze. Czekajcie, widzowie, krótkie... Okej, widzowie, już jestem. Przepraszam za krótkie cięcie, ale już jestem. Yy... No i nie włączyłem chudów. Tam wszystko się zebrało do końca, bo nie wiadomo, kiedy mi to się włączyło. No i mamy wszystko zebrane teraz. Można podnieść, wyłączyć i wysypać. Tak. No porowa akcja, to niech będzie ten kogut włączony w sumie. Tak na koniec go włączyłem. I teraz tak zaraz chyba tutaj, o. Jeszcze to pougniatam w sumie, więc aż tak krótki odcinek to nie będzie też. No i wyspało nam się wszystko. Ale przyczepę muszę ją w sumie odstawić, bo nie mam drugiego ciągnika, żeby pougniatać. Bo niestety nam się zepsuł. Akurat też w takim momencie musiał się nam zepsuć. Zepsuć musiała się nam zepsuć. Aj, co ja gadam, widzowie? Sam już nie wiem, co ja gadam. piętnaście razy to samo.
Ale dobra. Teraz cofniemy sobie naszą tą piękną yy, przyczepę samozbierającą. Odstawimy sobie ją. Pougniatamy. I będzie koniec odcinka. W sumie czy taki krótszy ten odcinek będzie. Zaraz zobaczę, która minuta. No co ten? No, z trzydzieści minut też będzie miał ten odcinek gdzieś. Czyli nie taki krótki. Zanim ja to pougniatam wszystko. Pokażę wam już to na tym odcinku, a nie na mniejszym biegu. Sobie to pougniatamy trochę. Ładnie idzie. No mało mamy tej kiszonki, ale zawsze coś. Wiadomo, jak dokoszę tamtą tą, to będzie o te, o wie, tamtą tą. Co ja gadam. Dalej. No, skosimy tą drugą yy, łąkę. To będzie wtedy tego więcej. Ale już to lekko pougniatam, żeby też tak źle nie wyglądało. Dobra, niech to tak już będzie. Odstawimy tą naszą sześćdziesiątkę. Koguta wyłączymy. A w sumie, jak tutaj nic nie stoi, to ta sześćdziesiątka może stać na razie. Zawsze chociaż pod wiatr sobie stanie. Okej. Wyłączyliśmy pięknie. I co, widzowie? Po pierwsze, mam nadzieję, że było mi wszystko dobrze słychać, bo trochę głośna yy, ta nasza sześćdziesiątka. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, odcinka. Jak dzwon, tak dzwon. Możecie zostawić łapkę w górę. Zachęcam was w sumie do tego. Oraz suba z dzwonkiem, żebyście wiedzieli, kiedy wlatują nowe filmy na moim kanale. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Cześć. Siemano.